Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Kujawsko-Pomorska Szkoła wita Was, e-szkoła dokładnie, bo nadajemy w internecie. No i mamy dzisiaj temat związany też trochę z internetem, z wiadomościami. Przedstawi go pani Aneta Robakowska. Pokażę Wam, jak pisać w języku angielskim wiadomości. Witamy, dzień dobry pani Aneto.
See you soon. O, dzień dobry, dzień dobry. See you soon, Aneta. I will send the message. Okay, thanks. Na dzisiejszej lekcji chcę Wam pokazać, jak należy pisać wiadomości do przyjaciół. Jest to nasza ostatnia wakacyjna lekcja. Wakacje się kończą, ale jeszcze spokojnie, 10 dni nam zostało, nawet więcej. Jednak chciałabym Wam pokazać, jak możemy wysyłać w języku angielskim krótkie wiadomości tekstowe albo może tradycyjnie wypisać pocztówkę i ją wysłać. Myślę, że też warto. Okay, writing messages to friends. What do we need? Nie chcę Was przestraszyć, ale zacznę od dosłownie maleńkiej rzeczy dotyczącej gramatyki. Kiedy piszemy wiadomość do przyjaciół, opisujemy, jak było, jak nam minęły wakacje, więc potrzebujemy użyć czasu przeszłego. Na pewno ten czas znacie. Jest to czas simple past, to talk about the past. To jest cała gramatyka, jaka nam będzie dzisiaj potrzebna na tym jednym slajdzie. Popatrzcie, chcę Wam przypomnieć, co musimy pamiętać. Czasowniki w czasie przeszłym. W języku angielskim czasowniki w czasie przeszłym, czyli w czasie simple past, dzielą się na regular and irregular verbs. Jest w zasadzie we wszystkich czasach musimy o tym pamiętać, natomiast w czasie przeszłym wiemy, że W przypadku czasownika regularnego dodajemy końcówkę ed, play, played. W przypadku czasownika nieregularnego, irregular, jest we have to find the second form on the list of the verbs, czyli musimy znaleźć sobie drugą formę czasownika na liście czasowników. Jak wiecie, lista takich czasowników jest wszędzie dostępna, można to łatwo sprawdzić, czyli zawsze szukamy drugiej formy. Tak jak w przypadku czasownika go, to drugą formą jest went. No właśnie, czasowniki nieregularne, zawsze się ich boicie, ponieważ jest ich aż 200, ponad, około 200. No i wydaje Wam się, że to jest takie straszne, żeby się nauczyć. Zapewniam Was, że z czasem będziecie znali je wszystkie, wszystkie 200 czasowników bez problemu. Nie jest takie trudne. Powiem Wam teraz, zanim przejdziemy do tematu, taką anegdotkę na temat polskiego języka. Miałam znajomego Anglika, który żenił się z narzeczoną z Polski. Miała na imię Kasia i w dniu ślubu, jak to Anglik, zaczął się śmiać i z angielskim humorem powiedział do mnie: wiesz, właściwie nie wiem, jak na imię ma moja narzeczona, ponieważ z tego co wiem, to jest Katarzyna, ale słyszę Kasia, Kasi, Kasią, o Kasi, Katarzyna, Katarzyną, Katarzynie i tak dalej. I zaczął się śmiać, że bierze ślub z dziewczyną, a nie zna jej imienia, ponieważ polskie końcówki są dla niego kompletnie niezrozumiałe. Także jak widzicie, każdy język ma swoje trudności. 200 czasowników nieregularnych możemy się nauczyć, ale dziś ich nie będziemy się uczyć. Dzisiaj nauczymy się kilku, a właściwie myślę, że przypomnicie sobie kilka czasowników, które nam będą potrzebne do tego, żeby opisać, jak spędziliśmy wakacje. Popatrzcie na taki przykład. Przypomnijcie sobie the past simple form of these verbs. The past simple form, czyli drugą formę lub któreś z tych czasowników są czasownikami regularnymi. Na razie nie będę Wam podawać odpowiedzi. Tak? Sprawdzicie sobie to w tekście. Twist, jak wiemy, twist znaczy, tu będzie znaczyło skręcić, na przykład nogę. Tak? No i mamy podstawowe czasowniki be, twist, get, have and enjoy. I popatrzcie teraz, jak to wygląda w tekście. This is the short information about holidays. But you will see that this holiday was a disaster, czyli katastrofa. Okay.
Have a look at this message. I will read it to you and check if you remember the forms of the verbs. Hi, my friend, my holiday to the mountains was a disaster. First of all, my mom twisted her ankle. Dad got pain in his back from a heavy backpack. My sister was lost for 2 hours, so we were all in panic. And finally, my grandma had a sore throat from shouting at all of us. Hope you enjoyed your holidays. See you soon, John. To jest krótka wiadomość przesłana na temat wakacji, które niestety się nie udały. Dlaczego? Ponieważ mama zwichnęła nogę w kostce, tata dostał bólu pleców od ciężkiego plecaka, siostra zaginęła na 2 godziny, więc wszyscy panikowaliśmy, a właściwie byliśmy w panice, tak tłumacząc dosłownie. No i w końcu babcia, można powiedzieć, miała chore gardło, tak? Sore throat znaczy bolące gardło, ale również po polsku mamy takie wyrażenie, że zdarła sobie gardło na krzyczeniu na nas. No i widzimy, że John ma nadzieję, że jego kolega jednak miał udane wakacje. So, this is the short message we are going to work on, but I hope your holidays or holiday was not a disaster. I hope it was real fun. Okay. Mam nadzieję, że pamiętacie formy przeszłe tych czasowników. Tutaj macie je dla przypomnienia. Jak widzicie, mamy dwa czasowniki regularne, twist and enjoy. Pozostałe trzy są nieregularne. Ulubiony czasownik to be. Wiemy, że jest forma przeszła was i were w liczbie mnogiej. I to jest właściwie wszystko, co musimy pamiętać na dzisiaj z gramatyki. Ok, no i mam nadzieję, że możecie powiedzieć: I've got 99 problems, but I am on vacation and I'm ignoring them all. Czyli mamy 99 problemów, ale ponieważ jestem na wakacjach, to mogę o nich sobie zapomnieć, nie myśleć o nich. Mamy jeszcze 10 dni wakacji i myślę, że to jest ważne. Okay, so let's see how to write a message using just simple, simple expressions and using a few verbs. Czyli jak można napisać podobną wiadomość jak poprzednia, tylko bardziej optymistyczną, kiedy znamy kilka podstawowych wyrażeń i kilka podstawowych czasowników, jakie najczęściej potrzebujemy. Jedziemy na wakacje, no to jesteśmy, chodzimy, widzimy, zwiedzamy, kupujemy, no i mamy świetne wspomnienia. I dlatego wybrałam dla Was tylko tych kilka czasowników.
Sprawdźcie, czy znacie formy przeszłe. I znając te formy przeszłe, będziecie mogli już zacząć pisać wiadomość. Ok, tutaj mamy odpowiedzi. Myślę, że dobrze są Wam znane te czasowniki, czyli be, was, were, go, went, see, saw, visit, visited, buy, bought, have, had. Mamy jeden czasownik regularny, pozostałe są nieregularne. No to zobaczmy, jak teraz, używając tych czasowników i kilku wyrażeń, możemy napisać wiadomość, nawet SMS-ową, do kolegi lub koleżanki. Te wyrażenia, które są kolorowe, zobaczycie, że zmieniając je, możemy to samo powiedzieć również innymi słowami. Mamy taką wiadomość. Hi, my dear friend, how are you? My holiday was great. I visited two great cities, Bydgoszcz and Toruń. I saw many interesting places there, museums, parks, and old monuments. You know, I bought some funny souvenirs for you. I really had a great time. See you soon, John. Okay. Mam nadzieję, że podobnie wy byliście, podobała Wam się wycieczka moja, gdzie oprowadziłam Was troszeczkę po Bydgoszczy, po Toruniu, więc mam nadzieję, że też moglibyśmy tak napisać, że widzieliśmy wspaniałe miejsca w tych dwóch miastach. Ok. Popatrzcie teraz, jak możemy zmienić tę wiadomość, zmieniając tylko wyrażenia. Tak? Zamiast hi używamy hello, how are you, możemy powiedzieć how are things, or hope you are well, you know, guess what, big news, yes, see you soon, możemy powiedzieć cheers, take care, all the best, love. Czyli to są wszystko wyrażenia, które mówią w zasadzie to samo, tylko inne słówka. I dzięki temu ta sama wiadomość może być napisana w taki sposób. Przeczytajcie sobie. Tak więc, jak widzicie, nie musimy tak samo pisać do wszystkich znajomych, tylko możemy zamiast hi użyć hello. I ta sama wiadomość będzie brzmiała: Hello, my dear friend, how are things? My holiday was great. I visited two great cities, Bydgoszcz and Toruń. I saw many interesting places there, museums, parks and old monuments. Guess what? I bought some funny souvenirs for you. I really had a great time. Take care, John. Okay.
Jak widzicie, mamy tutaj dość długi tekst. Ponieważ wiem, że teraz bardzo modne są SMS-y, wiadomości na Messengerze, na Whatsappie i na pewno stosujecie tam, spotkaliście się również z pewnymi kodami. I ta sama wiadomość może wyglądać tak. No właśnie, ciekawe, czy wasza babcia, czy wasi rodzice umieliby ją rozszyfrować. Czy pan operator by potrafił?
Twardy orzech do zgryzienia, przyznaję. Aczkolwiek kilka tych skrótów chyba będę potrafił rozszyfrować. Na pewno OMG, czyli Oh my God.
Tak.
BTW, czyli by the way.
Tak jest.
No i jeszcze BBQ, czyli barbecue, jakieś grillowanie, zapewne o grillowanie chodzi.
Doskonale.
Ale reszta to dla mnie czarna magia.
Czarna magia? No, muszę przyznać, dla młodzieży jest to piece of cake, czyli bardzo prosta sprawa, ponieważ młodzież jest naprawdę bystra i zaawansowana, myślę, że bardziej od nas. No to przyjrzyjcie się teraz tej wiadomości, na pewno bez problemu umiecie ją rozszyfrować. Daję Wam chwilkę czasu. Okay. Może nie wszystko. Tu jest lista naszych kodów rozszyfrowanych. Wydaje się długa, ale myślę, że to dla młodzieży wszystko znane. No może ASAP, as soon as possible, tak? Tak szybko, czy jak najszybciej, albo tak szybko, jak możesz. To chyba jedyne. Okay. So check if you can read this message again. I can read it, but it took me a little bit of time, czyli ja potrafię, ale zabrało mi to troszkę czasu. Czyli jak widzimy, mamy: Hi, my dear friend, how are you? At the moment I'm at home. Oh my God, my holiday was great. I visited two great cities, Bydgoszcz and Toruń. I saw many interesting places there. A ponieważ tu nie widzę tego tekstu za dobrze, może podejdę sobie, pozwolę sobie podejść. By the way, Toruń is the center of the universe. Changing the subject, czyli zmieniam temat. I bought some, in my opinion, funny do-it-yourself souvenirs for you. I really had a great time.
So, see you face to face soon and we will have a nice barbecue. Just let me know when or text me or leave a message on Facebook. Got to go, see you later and write to me as soon as possible. Love, Mary. Tym razem pisała Mary. Jak widzicie, znacie wiele skrótów, których nawet ja, czy nawet pan operator, mimo że jest młody, nie wszystkie zna. I dodając te skróty, możemy naszą wiadomość naprawdę urozmaicić i rozszerzyć o wiele informacji. Tak więc zachęcam Was do pisania w języku angielskim. Nie bójcie się, wystarczy kilka czasowników, znać ich formy przeszłe, kilka wyrażeń i już możemy pisać do naszych przyjaciół, do babci i do dziadka również. Okej, napisaliśmy pozdrowienia, no to nasze wakacje dobiegają końca, nasze spotkanie również, ale nie byłabym sobą, jakbym nie zostawiła Wam jednego dowcipu. An old English joke. Można to przetłumaczyć stary dowcip angielski, albo jak Wy mówicie, po prostu suchar. Okay, look at this picture. This is the Windsor Castle and it's important to see a plane. A plane. Yes? Can you see the plane? Okay. Czyli to jest zamek w Windsorze, leci nad nim samolot. Zamek w Windsorze pochodzi z XI wieku. Ważne to wiedzieć, ponieważ teraz nasz dowcip po angielsku, podsumowujący wakacje. So I bet you have heard about Windsor Castle near London. One day, while some tourists were standing near Windsor Castle, a plane flew over their heads, making a lot of noise. Tak? Czyli z pewnością słyszeliście o zamku w Windsorze i pewnego zamku Windsor. I pewnego dnia jacyś turyści stali przy zamku i w tym czasie przeleciał im nad głowami samolot, robiąc bardzo dużo hałasu. Then one tourist said, "Why did they build a castle so close to the airport?" I jeden z turystów zauważył, dlaczego zbudowano zamek tak blisko lotniska. Okay, so
No rzeczywiście suchar.
rzeczywiście suchar, typowo angielski humor. Ja go lubię. Ja lubię te ich dowcipy, ale rzeczywiście są to tego typu żarty.
Całkiem sympatyczny.
<laughs> Hope you enjoyed my holiday lessons. I hope to see you face to face and not on Facebook soon. Have a nice day and goodbye.
Dziękujemy pani Aneto za lekcję.
Okay. Goodbye.